Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jestem siostra Maria Tomiła Maćkowiak ze Zgromadzenia Sióstr Służebniczek Niepokalanego Poczęcia Najświętszej Maryi Panny. Ze względu na wiek posługiwać się będę kartką. Maryja w moim życiu. Pochodzę z rodziny głęboko wierzącej, czczącej Matkę Bożą. Mama od najmłodszych lat wpajała nam miłość do Matki Bożej. Chętnie uczyłam się pieśni do Maryi, odmawiałam różaniec, chodziłam do figury Matki Bożej w naszej miejscowości. Uczestniczyłam w majowych nabożeństwach. Ubierałam figurę kwiatami, robiłam porządek koło niej. Chodziłam na pielgrzymki do bliskich sanktuarium maryjnych, tak zwane odpusty, które Stare Oborzyska, Gołębin, Górka Duchowna. Od dziecka chciałam być blisko Maryi, która bardzo kocham. Pragnęłam jej służyć w zgromadzeniu zakonnym. Ksiądz proboszcz wskazał mi zgromadzenie zakonne maryjne, z którego się bardzo ucieszyłam i do niego wstąpiłam w Pleszewie. Pracowałam jako katechetka, organizowałam z dziećmi komunijnymi, z młodzieżą i dorosłymi osobami pielgrzymki do sanktuariów maryjnych, jak do Częstochowy, na Świętą Górę, do Rokitna i innych. W parafiach, w których pracowałam, także w Kazachstanie, śpiewałam godzinki ku czci Matki Bożej Niepokalanej. Oddałam się Matce Bożej, aby pod jej opieką kochać Pana Boga i ludzi w naszym zgromadzeniu zakonnym. Od wstąpienia do zgromadzenia minęło sześćdziesiąt osiem lat. Jestem szczęśliwa, blisko Maryi, której wierzę i ufam, że ona prowadzi mnie do Jezusa, do nieba, gdzie będzie prawdziwe szczęście i radość bez końca.